Witajcie, witajcie. Mam taki dla Was apel dla wszystkich działkowców. Zobaczcie, co ja zrobiłem. Poznajecie? To są właśnie takie resztki gniazda, no można powiedzieć ściółki, tak, które zrobiły sobie sikorki bogatki. I właśnie po co ja nagrywam to, żeby Was uczulić, że macie czas. Właśnie teraz jest dobry czas, czyli luty, do końca lutego. Macie czas, żeby, o zobaczcie, u nas tu jest nasza budka lęgowa dla sikorek właśnie. To są nasi sprzymierzeńcy w walce z różnymi rodzajami szkodników. Sikoreczki świetnie wydziobują, inne ptaki też, ale przeważnie u nas się lęgują właśnie sikorki bogatki. Tutaj co wyjąłem, także czyśćcie wasze budki, bo jeśli tego nie zrobicie, to po prostu one się nie zalęgną. Jeżeli zobaczą, że nie są budki czyste, to mamy drugą budeczkę też już wyczyszczoną. Także u nas te dwie budki, może jeszcze zamontujemy więcej, zobaczymy. Także taki apel do Was, abyście montowali budki i pamiętajcie, żeby je teraz już oczyścić, bo od połowy października, nawet to jest jakoś ustawowo zapisane, do końca lutego macie czas. Potem już ptaszki zaczynają się powoli szukać miejsc lęgowych i jest na te czyszczenia po prostu za późno. Więc jak macie drzewka, tak jak u nas drzewka owocowe, to super, pomóżcie też ptaszkom, żeby u Was też się lęgły i super widok naprawdę, jak te ptaszki po prostu się rozwijają i potem wylatują. Widok cudowny, także wszystkim polecam. A teraz kto już ma budeczki, to czyśćcie, bo jest na to ku temu okazja. Jeśli tego nie zrobicie, ptaszki po prostu się u Was nie zalęgną. Cześć!